Słucham cię w takim razie. Z czym przychodzisz? Przychodzisz oczywiście ze sobą, ale w jakim kontekście jest? Jest też ważny czynnik, który ułatwia. To jest paradoks zmiany. Ja to nazywam paradoksem zmiany. Od tego zacznijmy, że jeżeli akceptujesz stan, jaki jest, to łatwiej ci go zmienić, niż jeżeli go nie akceptujesz. Bo czym innym jest chcieć zmienić, bo widzisz lepszą opcję i tu jest, to jest do wglądu dla ciebie, ile procent jest tego, ile tego w tobie.
Mhm.
Chcieć zmienić, bo widzisz lepszą opcję, a chcieć zmienić, bo nie akceptujesz, nie cierpisz, nie znosisz tego, co jest. To sobie potrzebujesz poczuć i się z tym jakby tak, wiesz, u, usadowić w sobie, bo pewnie skoro wtedy nie widziałaś tego, to wtedy byłaś bardziej, byłabyś bardziej skłonna do tego, żeby to łatwo i szybko osiągnąć. Czyli rozumiesz, chodzi o to, że nie robisz czegoś przeciwko stanowi, który jest, tylko dążąc do stanu, który sobie wyznaczyłaś. To jest wielka różnica.
Mhm.
Z zewnątrz jej nie widać, ale to jest wielka, ważna różnica od środka.
Mhm.
Okej, idźmy za tym, stajmy przy tym.
Mhm.
Czego się boisz? Co by się najgorszego mogło stać? Na ile masz kontakt z podświadomością, to nawet jeśli to są absurdalne rzeczy, to, to wydobądź je. Co by się mogło stać? Czym ci grozi? Czego się pozbawisz? Super, super, super. Boję się nie mieć rezerwy. Boję się nie mieć zapasu. Kto stracił?
Mhm.
Czy masz dostęp do tego w rodzinie? Kto stracił nagle, gwałtownie i, i już potem nie odzyskał? Utrata domu, tak? Majątku jakiego. Pchaj się do kuchni. Jak już cię wywieźli, to bądź przy kuchni, bo będziesz mieć zapasy, będziesz mieć zasoby.
Mhm.
Bardzo ważne. To zobaczmy teraz tą babcię. Zamknij proszę oczy i zobacz tą babcię.
Mhm.
Zobacz ją, zobacz ją w jej losie, takim jaki był.
Mhm.
I w sercu powiedz, widzę cię, babciu. Akceptuję cię z całym twoim losem i widzę też, że ja już nie muszę.
Mhm.
Wybieram, że ja już nie muszę tak jak ty. Wybieram, bo widzę, że żyję w innym świecie, w świecie pełnym obfitości. Jest mi dane żyć w świecie, w którym niczego nie zabraknie.
Ojej, strach.
Poszło, poszło, to teraz mama. To, to zobaczmy mamę.
Mhm.
Postaw obok babci mamę albo przed nią
Mhm.
i powiedz w sercu, widzę was obie, Wiem, co przeżyłyście. I dziękuję, że przeżyłyście to dla mnie i za mnie. I że ja już nie muszę. Nie muszę jak ty, mamusiu, wydłubywać tynku ze ściany. Mogę pójść do sklepu albo do apteki i będę tam miała wszystko. Powiedz im to, bo dla nich to jest na tym poziomie, to jest dla nich, wiesz, ulga i radość.
Mhm.
One chcą, żebyś ty nie musiała.
Mhm.
Poczuj to, że dla nich to jest radość, że ty nie musisz. One się o to modliły, żeby dzieci nie musiały. Ukłoń się teraz w sercu przed ich losem, że takie doświadczenie było im potrzebne i że zrobiły to za ciebie, ten eksperyment. I teraz poczuj, jak już się ukłoniłaś, poczuj, że się odwracasz tyłem do nich.
Mhm.
Stoisz tyłem, one są za tobą i dają ci swoją moc. Możesz poczuć, jak mama kładzie ci ręce na ramionach, babcia stoi za nią i poczuj, jaka z tego płynie moc, mądrość, wiedza i bezpieczeństwo. I teraz zobacz przed sobą siebie szczupłą, siebie bez zapasu, bez asekuracji. Zobacz, jak tam stoisz i jesteś lekka, wolna, szczęśliwa. A no właśnie, bo to jest ta lojalność, to jest ta rodowa lojalność, że członkowie rodzin nie mogą być bogatsi, szczuplejsi, bardziej wykształceni, bo może kogoś tym urażę. To jest w podświadomym umyśle bardzo mocny, blokujący ruch.
Mhm.
Ale dobrze, że ty to widzisz, że ty to wiesz. Ja pozwolę sobie skorygować ten skrypt, bo to jest troszeczkę inaczej. To znaczy, dobrze czujesz, dobrze widzisz. To jest wszechobecne. Wszystkie te programy, kody, nawet powiedziałabym każde wypowiedziane słowo gdzieś wisi w tym polu y, informacyjnym. I jeżeli słowo jest wypowiedziane przez członka rodziny lub kogoś, kto w jakiś sposób do rodziny przynależał, to ono ma moc. Ono nawet jeśli nie wiadomo o tym, to działa. I również działa coś takiego jak przynależność poprzez lojalność. I to nie jest tak, że mama nie chce, żebyś ty zeszczuplała i żebyś jakby lepiej wyglądała od niej. Tylko mama chce, żebyś na pewno przynależała, żebyś wiedziała, gdzie jest jej miejsce. Oczywiście też na nieświadomym poziomie. Ale i ty dobrze czujesz, że gdybyś ty nagle bardzo zeszczuplała, to będziesz inna. To będziesz jakby z innej rodziny, tak? Nie będziesz przynależała w tak dużym stopniu i to będzie budziło niepokój.
Mhm.
Ale nie to, że wyglądasz lepiej, bardziej atrakcyjnie, tylko to, że jakaś jesteś inna, że jesteś nie od nich. To dokładnie tak, jakbyś miała dużo wyższe wykształcenie, czy była dużo bogatsza. To zawsze budzi niepokój.
Ale oczywiście można z tym żyć i ludzie to robią, więc nie jest to nic, co by miało trwale ciebie ym, związać. Potrzebujesz to zobaczyć w taki sposób, że bierzesz taką cenę, że jesteś gotowa ponieść taką cenę, że ktoś będzie tam na jakimś poziomie trochę niezadowolony. Weź to. Weź to, zapłać. Zapłać tę cenę. Powiedz po prostu teraz w sercu uczciwie, dobra, biorę ten koszt. Okej, to jest dla mnie w porządku. Możesz tak powiedzieć? I wybaczasz jej to od razu z góry, zanim to zrobiła, bo, bo wiesz, że to jest nieświadome. A jak często widujesz mamę? To znaczy, że się regresujesz, że przy niej jesteś dzieckiem.
Tak.
Potrzebujesz wtedy, dosłownie w momencie, kiedy jesteś przy mamie, od razu jak, jak czujesz to napięcie, na sekundę, dwie zamknąć oczy i zobaczyć dziewczynkę, spytać, ile masz lat i przytulić ją i powiedzieć, jestem z tobą.
Mhm.
Bo wtedy skierujesz do właściwego adresata i od razu się poczujesz dorosła. Zobaczysz, to działa jak magia.
Mhm.
Tylko potrzebujesz ją zobaczyć. Czyli ile masz lat?
Mhm.
Poczujesz regres, ile masz lat? Dajmy na to pięć. Jestem z tobą. Jestem. Nie przejmuj się. I od razu wchodzi dorosły.
Jak coś.
No, bo to jest regres. Tak działa regres i jeżeli nic z tym nie robisz, to on taki zostaje. Jesteś dzieckiem. Ale jeśli robisz, to naprawdę jest zupełnie inna sytuacja. I teraz jako dorosła osoba, to jest, ja to nazywam mantra na matkę. Wiesz, jaka jest mantra na matkę?
Nie.
Dziękuję za troskę. Nieważne, że ona neguje wszystko, co ty powiesz, wiesz to, że i tak to zrobi, więc ona mówi, no nie, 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 musisz o siebie dbać, dziękuję, że się troszczysz. Nie, absolutnie nie przechodź na dietę, będzie efekt jojo. Dziękuję, że się troszczysz, mamusiu. To naprawdę jest cudowne. Tak, chodzi o to, żeby to mówić na głos.
Mhm.
Dziękuję za troskę. A potem się będziesz tym bawić. Będziesz na przykład reagować, wow, jakie to jest wspaniałe, że ty się o mnie tak troszczysz. To jest też w ogóle mantra na ludzi narcystycznych, czy jakichś takich trudnych, którzy powiedzmy czepiają się, którzy szukają paliwa w, w niepokoju, w lęku, w szoku.
Mhm.
Dziękuję, że się troszczysz. Wow, albo jak wspaniale, że mi o tym powiedziałaś. I zobaczysz, co się dzieje z energią. Ile energii zostaje przy tobie i ona ma wtedy, ta osoba, ma wtedy stan takiego, wiesz, trochę jakby nagle w próżni zawisła, bo nie tego się spodziewa.
Mhm. Nie ma reakcji.
To jest piękna antyteza. Od razu widzisz, że O cholera, czyli nie chodziło o to, żeby mi dać dobrą radę, bo gdyby o to chodziło, to osoba, która udziela dobrej rady, a słyszy, jak cudownie, że mi o tym mówisz, to mówi dziękuję, że, że to przyjęłaś, jak się cieszę. A osoba, która to robi po coś, jest to jakaś zagrywka w celu zdobycia paliwa, to będziesz widzieć po reakcji, że jest nieswojo, że jest niefajnie, tak jakby była w próżni. Więc jak ty masz takie coś mocne z głodującymi, to też to zrób. Zrób to dla nich, że się modlisz. Ja modlitwą nazywam stan, w którym to nie chodzi o jakąś taką religijność, tylko o to, że z serca emanujesz tym współczuciem i wyobrażasz sobie tę istotę jako już wolną.
Mhm, mhm.
Mogę ci powiedzieć na pewno, na sto procent, że to nie jest tylko twoja ulga. To dociera, to dociera, to też dobrze zbadano. Na przykład jak ludzie medytują zbiorowo, to sto osób zmienia na tyle mocno obszar w promieniu stu kilometrów, że znika przestępczość na ten czas.
Mhm.
Nawet robiono taki eksperyment na granicy Izraela i Palestyny i ustawały zamieszki zupełnie na, na tak długi czas, jak długo siedziały tam, tylko siedziały osoby, które skupiały się na haśle pokój i generowały ten pokój w sercu.
Mhm. Mhm.
To jest tak wielkie.
Mhm.
Jesteśmy wielkimi kreatorami, tak. Jesteśmy. Także ty też jesteś i możesz właśnie w ten sposób przyczyniać się do tego, że się zmniejszy głód na świecie. Zamiast się martwić, że oni mają źle i ja też mogę mieć źle. Po prostu ta sama energia w innym kierunku.
Mhm.
Super, że masz taką decyzję. To jest bardzo, bardzo dużo. Bo teraz chodzi o to, co zrobisz z tym, co usłyszałaś, z tym, co zapadło gdzieś tam w ciebie. Teraz chodzi o dyscyplinę i konsekwencje. Tak sobie trzeba powiedzieć. O to chodzi. To jest teraz. To, to sobie postaw na priorytecie. To wyrzucaj i obserwuj siebie. Fizycznie jesteś w stanie to zrobić, ale zrób taką kontemplację, że wyrzucasz z myślą, ktoś to zawsze zje.
Mhm.
Tak mi kiedyś powiedział mój kolega biolog i to było bardzo mądre, bo ja miałam właśnie jakiś opór, mówię, patrz, tyle narobiliśmy jedzenia i teraz to trzeba wyrzucić. On powiedział ze spokojem, ktoś to zawsze zje. No bo jak nie zwierzęta, to bakterie, ale ktoś to zawsze zje. Więc ktoś z tego będzie miał radość. Po drugie, w ryżu jest arszenik, to jest taka przy okazji informacja, warto zresearchuj to sobie, bo z powodu nawozów, których się używa i to już naprawdę jest mnóstwo ostrzeżeń, więc z ryżem ostrożnie, tak by the way, przy okazji. Natomiast jeszcze dwa lifehacki ci podpowiem co do jedzenia, bo to są fajne lifehacki. Jak jesz cokolwiek na słodko, to syp cynamon. I to są dwie rzeczy, które redukują cukier, czyli powodują, że się nie tyje nawet jak się to je.
A do z kolei nie na słodko zalewaj oliwą. To jest tajemnica Włochów. Dlaczego wielu Włochów jest szczupłych, chociaż jedzą tony makaronu? Bo jeżeli masz makaron niedogotowany, czyli al dente, to po pierwsze on ma niższy indeks glikemiczny, a po drugie oni zalewają, dosłownie oni jedzą zupy oliwowe.
Aha.
Tak, to samo robią z pizzą. Więc to jest klucz, bo oliwa z oliwek zawiera pewien taki składnik, który dosłownie blokuje węglowodany przed tym, żeby były przyswojone, czyli one działają wręcz, wręcz jak błonnik.
Aha.
Przelatują, przelatują po prostu. Ja jestem za lifehackingiem we wszystkich możliwych obszarach, bo to przyspiesza.
Mhm.
I też jeszcze ważna rzecz na koniec. Broń Boże, jakby ci się zdarzyła niekonsekwencja, nie mów sobie, bo to jest największa pułapka, no i koniec, to już złamałam y, zasady i to już jest koniec. Nie daj się na to nabrać. Wtedy sobie powiedz, to nic, ja się ciągle uczę, najlepszym się zdarza i wracamy do tego, co postanowiliśmy. Tu jest ważny bardzo moment twojego, wiesz, pójścia w tym lub w tym kierunku, więc nie daj sobie wmówić przez umysł, że to już koniec. To nie jest żaden koniec, to się zdarza, ja się uczę i wszystko jest okej. To życzę ci pysznej szklanki ciepłej wody. A ten serek to na jutro pewnie poczeka. Cieszę się, że masz tyle wglądu i że tak przyjmujesz i życzę ci, żeby to szybko zadziałało. A jak zadziała, to daj znać.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!